Ale siemanko, z tej strony Kamikox, a to jest drugi odcinek z... Znowu zapomniałem, jak się ta gra nazywa. Ale bez dłuższego przyciągania. Widzę, że seria się bardzo przyjęła. Strasznie dużo jest wyświetleń. I co? I dziś będę zbierał na księżyc. Brakuje około 20 tysięcy. No, więc to pójdzie szybko. Pomiędzy odcinkiem pograłem trochę i zarobiłem, trochę ulepszyłem crossa. Trochę zarobiłem i kupiłem mapkę pustynną. No i to tyle. Prawdopodobnie za chwilę jeszcze wejdzie odcinek ze Stickmana. I właśnie zobaczycie, co jest na Księżycu. Jak tam szybko się zarabia, to to jest masakra. Bardzo fajnie. I teraz spróbuję właśnie tak ładniej wyskoczyć. Nie, nie uda się. <clears throat> Kurczę. W ogóle zaraz zobaczycie, jak ulepszyłem motor. To nie jest jakieś bardzo duże ulepszenie. Patrzę, czy mi się nagrywa. Ała. Musisz mieć 75 tysięcy, więc jeszcze 3 i będzie można kupować nową mapkę. Kurczę. A, no i nawet zarobione. A więc okej. Księżyc. I proszę. Jak to wszystko działa. Tutaj się naprawdę bardzo dobrze zarabia. O, proszę. To, co widać trochę po prawej stronie, to są pieniądze, które zarobiłem. Więc jeśli ma się jeszcze takie turbo przyspieszenie... O, właśnie, 6000 zarobiłem.
Teraz nie omiń. Uf, nie ominął. Na tej mapce chyba najłatwiej to ominąć. No i już mam 40 tysięcy. Pyk. Nie. 1. 2. O, idealnie na jak to się kanister z benzyną. Nie, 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 nie. Ała. I w ogóle piszcie, po ile chcecie odcinki. No, 93 tysiące zarobione. Ja bym ulepszył motor. Na przykład, co by ulepszyć? Dajmy to. A potem ulepszymy może amory, czy coś w tym stylu. Albo co innego. No i co ja zarobiłam? Na starcie trzeba uważać. Najsłabszy wynik 25 pieniędzy. Nie, jakkolwiek to 25 pieniędzy. Nie wiem, czy to brzmi dobrze, czy... Ale dobra, nieważne. 1000, 1300, 3300, 502, 3, 4, 5, 6, 7, 7500. Więc ja praktycznie jak ma się mapkę z księżycem, to można robić prawie, że można po prawie miliony zarabiać, chyba że chce się coś ulepszać albo kupować. Na przykład mapki za milion. Pyk. Kurczę, muszę jeszcze raz wjechać.
Ostrożnie. I jest pełny bak. Szczerze polecam tą grę. No w ogóle chyba rekord jest pobity. Teraz pobiłem rekord. A czemu nie? Wow! Teraz patrzeć, 13 tysięcy chyba zarobiliśmy. Nie. I popatrzmy w ogóle, co jest do kupienia. Takie coś. Mars. No w ogóle, czy przypomina mi się, jakie mapki dodali? Chyba tą z lasem, góry, Rangork. To chyba też dodali, ale nie wiem. Co ja patrzę, widzę, to chyba dużo pododawali. Okej. Ja bym zbierał na Monster Trucka. Ale nie wiem, czy księżyc nie jest trochę za łatwy, bo praktycznie jak ma się księżyc, to się tylko na tej mapie gra. Jak chce się zarobić. I zarabia się dosyć dużo. <clears throat> Wykonawcy przewrotu? Nie wiem, czy się, no w ogóle chyba nawet dodali jakieś achievementy. Kiedyś chyba nawet pamiętam, że jak grałem, nie było, albo nie było tak dużo. 500, 300, 400, 600, 700, o 10 tysięcy równe.
Ale tą mapkę szczerze polecam. Oj, to chyba był zły... Tak, to był zły pomysł. Żeby tego backflipa robić. A właśnie, przecież my mamy już nazbierane na Monster Trucka. Nieco pamiętam, Monster Truck nie był zbyt dobry. W sumie nie jest aż taki zły. Chociaż no na tylnym kole tak. Chociaż chyba nawet może być na tą mapę. Jak się go jeszcze ulepszy. Chciałem przed chwilą powiedzieć, że zarabia podobnie jak motor, ale trochę słabiej. Cross, przepraszam. Pyk. Crossem był 13 tysięcy chyba. Rekord. W pieniądzach zdobytych za latanie. Co? Już mam 100 tysięcy. Ale ja postaram się grać też na innych mapkach. A właśnie, nie, przepraszam, ja dwie mapki kupiłem, bo jeszcze... Aha. Bo jeszcze kupiłem pory roku, co jest przed pustynią. Tak? Tak. To po prostu pojedźmy tym. Kiedyś w ogóle na tym nie umiałem grać. Ale teraz umiem, ale nie wiem, jak będzie z Monster Truckiem, bo crossem mi się tu w miarę jeździło znośnie. Bo teraz widać, jaka jest różnica między księżycem, jak się zarabia, a na takich normalnych mapach.
O, mam już 184 gemy czy diamenty. Kto co lubi. Ogólnie zabiła ta piłka. Ej, ugrzązłem się. Nie, to już koniec. To zacznij od nowa. Bo wiem, żebym nie wyszedł z tego. Crossem bym wyjechał, bo miałem chyba taką sytuację. I wyjechałem. Ale przyznam, że chyba jestem lepszy niż kiedyś w tą grę. Aha. Bo może być traktor. No właśnie będę kupował traktora. Piszcie, piszcie, czy mam po kolei auta kupować, czy i jakieś cele wyznaczajcie, na przykład, że na następny odcinek zbieram na, nie wiem, ale żeby to to pierwsze odcinki nie były za drogie. Na przykład, że za milion. Na razie za milion nie, bo powiem tak, że na tej pierwszej mapce lepiej się zarabia niż na tej za milion, bo za milion to jest bardziej taki challenge. Nie. Wjadę? Tak, wjadę. O, spoko. Hop. Ej, no nie wjadę. O nie. Nie, za ciężki jestem. Teraz zabiłem się specjalnie.
I na mapce O, jakieś w ogóle tu są wydarzenia. Challenge. Muszę coś tam, coś tam osiągnąć. Wow, teraz patrzę i ten motor jest dosyć szybki. No i co ja wam powiem, że na pustyni... Serio? Że na pustyni lepiej się... Więcej takich pieniędzy jest. Cross i dawaj. I myślę, że jednak chyba się nie uda, bo to jest... Chwila, 4000 to jest taki znaczny dystans. O, wiem co zrobię. Jakie pagórki? Nie wiem, to jest dość trudne. Ale teraz na zakończenie odcinka zrobię coś takiego. Jak będę wiedział, gdzie to się w ogóle kupuje. Gdzie się kupuje turbo? O, tu. Za 30 tylko, o. To kupię to. Niektórzy już się pewnie domyślają, co chcę zrobić. I zrobimy coś takiego. Poczekamy na jakiś fajny pagórek. Dobra, czemu nie? I pyk. Ile? Nowy rekord i to będzie 19 tysięcy. I jak teraz zginę, będzie kończył odcinek. Jeszcze jeden się uda? Tak, uda się. Trzeci by się nie udał. Chyba. Ała. No dobra, ja będę kończył ten odcinek. Aha, i jeszcze jedno, że intra jednak nie będzie, bo coś tam, coś tam, jakiś problem zrobił się i intra po prostu nie będzie, bo wyskoczył tam jakiś problem. Więc No pa, do następnego odcinka, który będzie za chwilę.